Witam was na kolejnym poziomie gry Duke Nukem. Zbieramy amunicję, apteczki nie weźmiemy na razie. Bomba się przyda, bo tuż za rogiem, o tutaj, tutaj, jest pewne pęknięcie w ścianie, które odblokuje nam dostęp do sekretu numer jeden. Więc od razu wykorzystajmy. Ok, w sekret jeszcze nie wchodzimy, bo jak będziemy w sekrecie, to nam się pojawią nowi wrogowie, a starych tutaj nie brakuje. To, co musimy zrobić, to najpierw zabić wszystkich, którzy są już tu obecni, a następnie dopiero później wejść w sekret, bo w innym wypadku ilość wrogów, jakie się pojawią, będzie ogromna. Na przykład tu stał jeden przeciwnik, widzicie? Ale jak wejdę w sekret, to pojawi się dwóch. Jak zabiję jego, to będę walczył później z dwoma, no nie? Ale jakbym go nie zabił, to on plus dwóch walczyłbym z trzema. I tak to właśnie tutaj działa na tym początkowym fragmencie tego poziomu, więc najlepiej sobie po kolei, pojedynczo, bez szaleństwa, powybijać przeciwników. O, ten nie wiadomo jakim cudem przetrwał tą rakietę, no ale ten już nie przetrwa na pewno. Tu są kolejni, ale na świniaków, powiem szczerze, trochę szkoda tych rakiet. Świniak tu i tu jeszcze są świniaki. Trafiony, zatopiony, apteczka, amunicja. No i tu mamy pancerz, ale jak go weźmiemy? No właśnie, trzeba się odsunąć. Jak widzicie, to troszkę nam tu powybuchało. To jest... Nie boję się Quake'a. Słyszeliście to? Wypowiedź Duke Nukema? No właśnie. Ta gra wyszła ciupkę przed Quake'iem, ale już wtedy było wiadomo, że Quake wyjdzie i, no i zaczęły się tutaj wszystkimi grami. No ale Duke odważnie stwierdził, że się nie boi Quake'a. Dobra, jak widzicie, mamy pusto, nikogo tu nigdzie nie ma, prawda? Tam jest dalsza część poziomu, tam na razie nie idziemy. No to więc wchodzimy do tego sekretu, o którym mówiłem. Oczywiście sobie uzupełnimy amunicję. Wchodzimy w sekret. Mamy broń, która nam się przyda. Tak jak mówiłem, gdy tylko tu wejdziemy, pojawią się nowi przeciwnicy. Przy okazji, tu jest amunicja do rakietnicy, a u góry jest sama rakietnica. Teraz szybciutko, bo tu są przeciwnicy nowi. No i po drugiej stronie również jest przeciwnik. Pod nami też jakaś świnia się czai. Okej. Weźmy sobie wyrzutnię rakiet. Mamy całkiem sporo tych rakiet. Pierwszy zaliczony. Drugi też. Trzeci również. Czwarty już po nim. Piąty. Mamy go. Ale czy to nie wszystko, drodzy widzowie? Mamy tutaj też naszych nieprzyjaciół świńskich. Ale nawet oj, to nie wszystko, bo w tym momencie trzeba na nas naparzać pewien pan, który mówi, spróbuj tego. Normalnie Jak z Zakopanego na Krupówkach. Stoją i spróbuj tego, spróbuj tego, spróbuj tego. A oscypek po dwie dychy. Ale spróbuj, spróbuj. Tradycja. Ej. Dobra. Używamy sobie apteczki, a od razu lepiej. Duke'owi ulżyło mi również. Wracamy sobie tym ala sekreciakiem, by uzupełnić dawkę. Tak jest. No i idziemy dalej, bo nam trochę świniaków zostało. Fajowo, drodzy widzowie, fajowo, dobra. Amunicja uzupełniona, mamy maksimum zdrowia, dwie apteczki, maksimum amunicji do shotguna, maksimum do tej takiej szybkiej broni. Jak coś, to tam sobie jeszcze amunicję również do tej broni, jak widzicie, i do shotguna. No, dzieje się. Dzieje się, amunicji jest sporo. Jesteśmy przygotowani. Tu potrzeba niebieskiego klucza, którego nie posiadamy. Co ciekawe, tam jest takie okienko i tam moglibyśmy polecieć od razu za pomocą, drodzy widzowie, jetpacka, jeżeli go mamy, a ja go mam, i sobie mocno skrócić poziom. No ale my oczywiście nie będziemy skracać poziomu, my pójdziemy tradycyjną drogą. Lecimy przed siebie, ale weźmy sobie mocniejszą broń. Okej. Widzicie, jak się pojawiają? Niesamowite to jest, jak przeciwnicy się pojawiają znikąd. Jak zabijemy tych, to od razu tu się pojawiają ci dwaj. Osobiście nienawidzę tego, gdy przeciwnik się pojawia znikąd, no ale co zrobisz? To samo będzie tutaj właśnie. Są tu szczury, no nic nie robią, ale jak przyjdziemy, proszę bardzo. Kolejna dawka przeciwników znikąd. Dobra, pokonani. Apteczka, elegancko. No i słuchajcie, tu jest niebieska karta. Bo tutaj przyszliśmy. Możemy teraz się wrócić przez pół poziomu do niebieskich drzwi, albo <laughs> przejść skrótem. No i bum. Co ciekawe, tu mamy przeciwnika. Skrót nie jest, drodzy widzowie, traktowany jako sekret, ale sekret jest tuż obok. Jak staniemy przy tej szafce, jej użyjemy, to nic się nie dzieje. Tutaj też, ale jak kucniemy i nakierujemy się na ten tutaj, na tą dziurkę od kluczyka, proszę bardzo. Ciach. I apteczka. Jest to sekret numer dwa, tylko musimy wejść głębiej, żeby go nam zaliczyło. Właśnie, żeby zaliczyć, trzeba wejść w głębiej. Pamiętajcie. Złote zasady. Dobra, słuchajcie, tu mamy szyb windy. W tym szybie windy możemy za pomocą jetpacka dostać się na samą górę, ale możemy również po ludzku zjechać windą po prostu. Póki co uważamy na plecy. Metoda ze strzałem i unikiem sprawdza się świetnie. Przy okazji, tu mamy niebieską kartę. Pamiętacie? Tutaj byliśmy. Tutaj wszystko, drodzy widzowie, niszczyliśmy. Mamy też amunicję do zebrania. Jakby nam brakowało później. Dobra, przy okazji w tym samym czasie zjechała nam winda. Używamy jej i wjeżdżamy pięterko wyżej.
Okej, na spokojnie, bo jak się nie spodziewacie, przeciwników tutaj nie brakuje. Okej. Proszę, rozwalenie tego, pojawia nam przeciwnika. To znów nas zachęca, żeby coś spróbować. Nie chcę twojego oscypka. Dobrze. Po przeciwniku. A my wychodzimy na dach. Na dach, gdzie, uwaga, za rogiem jest trzech przeciwników. Cześć. Wow, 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 shit. No jak widzicie, kolejny raz dostałem tego pana. On naprawdę jest nachalny. Jak na tureckim bazarze. No nic, udało się. W tym czasie chłopaki są unieszkodliwieni. Fajnie byłoby się drona pozbyć. A jak ten dron jak wybuchnie, to nam wiele rzeczy spuchnie. Dobra. Pyk. Pyk. I zajebiście. Tak jak to powiedział Duke. Powolutku sobie, drodzy widzowie. Uważamy, bo tu idzie na nas. A kurde, on robi świetne uniki, ten, ten dron, naprawdę. To jest mój znienawidzony przeciwnik, ten dron. Strasznie dużo zabiera zdrowia. Strzały z rakiet unika. Okej. No i tu jest jeszcze jedna menda, co się szwenda. No i już po niej. Okej. Tu są jeszcze dwaj. Warto się ich pozbyć. No, pistolet to nie jest najmocniejsza broń, ale w takiej konfiguracji warto go użyć. Zawsze to trochę amunicji mniej. No ten to jest w ogóle jakiś taki, nie wiem, nieśmiertelny. No w końcu, alleluja. Dobra, sto życia, ten. Zanim pójdziemy dalej, ja się jeszcze wrócę tam na dół, drodzy widzowie. I pouzupełniam sobie całą amunicję. No, tak więc widzimy się za chwilę w tym samym miejscu. No i okej. Mam max amunicji. Słuchajcie, to co musimy teraz zrobić, to rozpędzić się i wskoczyć po to zdrowie. Jest to do zrobienia, ale jest to trudny skok. <laughs> A nie po to człowiek zbierał jetpacka, żeby teraz oszczędzać. Okej. Mamy. No i teraz siup. To to miejsce.
Wypadki chodzą po ludziach.
Chodzą i owszem. Okej.
Pokłony dla króla, dziecino.
Teraz tutaj musimy skoczyć. No i to okno, tak mówię, od razu mogliśmy na samym początku poziomu wleć od razu w to okno. No i wtedy sporo byśmy ominęli, ale nie chcemy omijać. O, widzicie? Od razu plecy. I musimy spróbować tego. Mam nadzieję, że dostanie jakiś mandat za swoje działania. No gorszy niż misiu z Krupówek, normalnie. Nie, nie chcę ci płacić za zdjęcie. No.
No i po nim skończył tak jak powinien. Hologram Duke'a, apteczka, ale mam mnóstwo zdrowia, amunicja, ciasteczka, których podnieść nie możemy. Duke Nuts, rozumiecie? <laughs> Dobra, tutaj gra słów. Amunicja. No i idziemy dalej, powolutku, po tych schodach.
Fajowo.
Fajowo. Widzieliście przez chwilę, co się stało z obrazem? Niech was to naprowadzi. Okej. Tak jest, tu mamy sekret, drodzy widzowie. Z dewastatorem. Maksymalnie do, do, do dewastatora? O kurde. Bierzemy kartę czerwoną. Jetpacka sobie uzupełniamy. Mając dewastatora, to sobie trochę poszczelamy.
Niezły jestem.
Bum, bum, bum. Dewastator to jest świetna broń, ale jak widzicie, no amunicja wybitnie szybko się do niej kończy. Halo, obrazie, proszę się otworzyć. Okej, słyszycie ten dźwięk? No to to jest... To jest mój ukochany przeciwnik dron. Gdzieś on tu lata. Niech sobie lata. O, <laughs> rakietnica.
Nieźle.
Nieźle. Mamy czerwoną kartę, drodzy widzowie. Możemy iść dalej. Dalsza droga prosta nie będzie. Ale póki co chciałbym sobie jednak na sto procent wyczyścić to otoczenie. Okej. No i pięknie. Co prawda nie są to wszyscy przeciwnicy zabici, ale nie szkodzi. Tak jak mówię, dalsza droga prosta nie jest, bo dalsza droga prowadzi tutaj tędy. Przez tą ścianę trzeba przejść. Tej ściany nie da się otworzyć tak normalnie. Żeby to zrobić, musi się bardzo dobrze przyjrzeć. Tutaj za biurkiem prezesa jest przycisk. A? To ten przycisk otwiera nam tą właśnie ścianę, za którą są przeciwnicy. Ok, przy okazji tutaj też jest amunicja. To jest otwierane na krótki czas, więc musimy znowu to aktywować. Przechodzimy. No i w tym oto tutaj miejscu, gdzie prezesik trzyma swoje alkohole, jest też zamknięta na czerwoną kartę tajna strefa. Za tą tutaj właśnie szafką mamy teleport, drodzy widzowie. Ten teleport prowadzi nas do końca poziomu. Tu mamy taki ładny widok. Wyjść stąd nie możemy w żaden sposób. Jedyne co możemy to popatrzeć na godzinę i zakończyć poziom. Boom! Tak jest. Wszystkie sekrety są nasze. Dwóch przeciwników gdzieś tam sobie latało, ale jak sami widzieliście, oni się pojawiają znikąd, tak więc nimi nie będziemy się przejmować. Najważniejsze, że sekreciaki mamy odkryte, no i poziom ukończony. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!